Cześć, z tej strony Tomasz Gula. Zapraszam Ciebie na kolejny odcinek programu Tomasz w Biznesie. W dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie na temat, czy długi proces frankowy może być dla Ciebie negatywny, czy będzie rodził jakieś negatywne następstwa, a może będą jakieś z tego tytułu korzyści. Tak więc zapraszam do oglądania i zapraszam również do subskrypcji kanału. Więc zaczynamy. W pierwszej kolejności, czy można zyskać na procesie frankowym, który będzie trwał więcej niż rok, 2, 3, 4 lata? Bo nie ukrywajmy, proces frankowy, czyli ten proces sądowy, który toczyć się będzie przed sądem okręgowym, tudzież rejonowym, w pierwszej i potem w drugiej instancji, no nie ukrywajmy, nie będzie trwał kilku miesięcy. Trzeba się nastawić na minimum 10 miesięcy w pierwszej instancji, ale to mówimy o bardzo wyjątkowych sytuacjach, które teraz mają coraz częściej miejsce w XXVIII Wydziale Frankowym przy Sądzie Okręgowym w Warszawie. Ok, no i przechodzimy do właśnie tej konkretnego pytania, czy możemy zyskać na tym, że proces będzie trwał dłużej niż kilka miesięcy, tudzież kilka lat. Odpowiedź krótka i oczywiście bardzo tutaj Was zaskoczę, tak. No bo w tej sytuacji oczywiście, jeśli składasz Ty pozew lub Twój pełnomocnik, to od tej kwoty, którą żądasz jako roszczenie główne, już nie mówię o roszczeniach ewentualnych, będziesz też wnosił o zapłatę odsetek za opóźnienia, odsetek ustawowych za opóźnienia. I co to w tej obecnej, że tak powiem, dobie wysokich stóp procentowych może spowodować? Ja już przechodzę do arkusza kalkulacyjnego, tu sobie przygotowałem. Akurat wpisałem, no może nieszczęśliwą datę, bo 1 styczeń 2021, ale to jest ta data oczywiście nieprawidłowa. Zaraz sobie zmienimy na tutaj jakąś prawidłową, bardziej realną, załóżmy 4 styczeń, bo to wtedy był poniedziałek. I załóżmy, mamy kwotę, o, może nie miliona, zabierzemy jedno zero, 100 tysięcy złotych, tak? O, chyba się nam jeszcze, o, już nam się zmieniło. Dobrze, odsetki. Mamy roszczenie, załóżmy, o zapłatę 100 tysięcy złotych, czyli hipotetyczną kwotę, którą dokonałeś już tej wpłaty na rzecz spłaty tego kredytu. No i załóżmy, twój przeciwnik, czyli pozwany bank, otrzymał pozew w dniu 4 stycznia 2021. Półtora roku można zyskać. Przy 100 tysiącach jest to kwota 10 tysięcy złotych samych odsetek, ale proszę zauważyć, jeśli chodzi o wysokość oprocentowania, to oprocentowanie systematycznie rośnie, czyli od 5,6% do aż 11,5%. No i nie ma co ukrywać, będzie oczywiście to oprocentowanie nadal rosło.
A tym samym to się oczywiście przełoży na oprocentowanie między innymi przy odsetkach za opóźnienie, odsetkach ustawowych za opóźnienie. Tu mamy taką kwotę, załóżmy 100 tysięcy złotych, ale tak dla Państwa, dla Ciebie, symulacja. Co by było przy 300 tysiącach? To już mamy 31 tysięcy. Ja już nie mówię, jak gdybyśmy tutaj ten czas, ten okres, który ewentualnie wydłużyli, na przykład hipotetycznie o 2 lata, mamy już kwotę, nie wiem, czy dobrze policzył, tak, 39 tysięcy złotych. Czyli wbrew pozorom, to co tą taktykę, o której mówiłem w poprzednich programach, że stosuje bank, czyli na czas, bank gra na czas, powołuje nowych świadków, powołuje nowe wnioski dowodowe, stara się niejednokrotnie przedłużyć ten proces, ale też niejednokrotnie sędziowie jednak oddalają te wnioski jako bezzasadne, które do niczego nie zmierzają. I w obecnym czasie, kiedy te stopy procentowe cały czas rosną, ten wibor również rośnie, czyli nie tylko ty zarabiasz, ale też i banki zarabiają. Może nawet odwrotnie, nie tylko banki zarabiają, ale na opóźnieniu również i na tym czasie, który trwa w procesie, również ty będziesz zarabiał i zarabiasz. Czy ten proces będzie dłużej trwał, stopa oczywiście będzie dalej rosła, czyli oprocentowanie również będzie tutaj rosło, to twoje odsetki zasądzone również wzrosną. Czyli jeśli nawet nie będziesz miał tego procesu zakończonego w tym roku, tylko dopiero w następnym, to proszę, nie przejmuj się tym. Oczywiście, no, czym szybciej byś zakończył ten proces, tym szybciej byś się cieszył z uwolnionego, że tak powiem, kredytu, z uwolnionej hipoteki na nieruchomości, znaczy bardziej wykreślonej, przepraszam, ale no taką jakby rekompensatą, jakby takim bonusem, który otrzymasz, będą również odsetki. A jakie są zagrożenia? No bo mówimy o samych tutaj plusach i zaletach. Jakie są zagrożenia? Ja przypuszczam, że bank wychodzi z takiego założenia, że czym dłużej proces będzie trwał, tym będziesz bardziej skory do jakiegoś tutaj ugodowego zakończenia sporu, do zawarcia jakiejś ugody. Ja od razu wskażę, że przy zawarciu ugody nie możesz liczyć już na odsetki. Druga kwestia, bank liczy na to, że się może linia orzecznicza zmieni, że będzie już bardziej korzystniejsza dla banku, że już nie będzie tych pozytywnych wyroków Sądu Najwyższego, Trybunału, czy TSUE, czy już nie wspominając nawet orzeczeń sądów okręgowych czy sądów apelacyjnych. No, w moim ocenie, znaczy to jest moja subiektywna opinia, no nie zmieni się to w taki sposób, że nagle orzeczenia będą o 180 stopni inne niż te, które teraz zapadają. Ja przypomnę, jakoś tutaj ostatnio nawet sprawdzałem orzeczenia, które były uwzględniające powództwa kredytobiorców, powództwa, które były składane do XXVIII Wydziału Frankowego przy Sądzie Okręgowym w Warszawie. Statystyka wskazuje na ponad 90%, 98%. Ja niestety nie byłem w stanie zweryfikować źródła tych informacji. To one pojawiły się na jednej ze stron dotyczących kredytów frankowych, ale z mojego doświadczenia nie przypuszczam, aby ten odsetek wygranych spraw dosyć mocno się różnił od tego wskazanego. Wręcz przeciwnie, uważam, że prawdopodobnie jest tak w rzeczywistości. Cóż więcej, no jakie mogą być inne zagrożenia? No mogą być takie zagrożenie bardzo przyziemne. No może tak się okazać, że na przykład bank stanie się niewypłacalny. Przy tej szalejącej inflacji i rosnących stopach procentowych, no wiadomym jest, że dobrze by było, aby ten proces zakończyć jak najszybciej, pozbyć się tego kredytu, tej hipoteki i myśleć o jakichś innych ewentualnie inwestycjach, a jak nie, to no, po prostu o zabezpieczeniu swojej przyszłości w tych zbliżających się podobno trudnych czasach. Czy taktyka banków, która, tak jak już na początku wskazywałem, polega na graniu na czas, jest trafna? Ona była bardzo dobra, kiedy stopy procentowe były niskie i kiedy nawet ta stawka odsetek ustawowych była niska, czyli 5,6, jak się nie mylę. Zaraz sobie zerknę i zobaczę. Tak, w przypadku, kiedy już pokonaliśmy barierę 11%, 11,5% odsetek ustawowych za opóźnienia, no ta taktyka w mojej ocenie nie jest trafna i raczej tutaj banki powinny tym bardziej starać się, żeby te procesy jak najszybciej zakończyć, a w szczególności zakończyć je w sposób ugodowy, ale proponując rzeczywiście faktyczne i realne ustępstwa, w której obie strony są wygranymi, a nie tylko bank. Ja tutaj też z ostatniego mojego doświadczenia mogę wspomnieć, że niektóre ugody sądowe, które są proponowane przez banki, w szczególności przez jeden bank, no są to ugody dosyć skomplikowane, które tak naprawdę zamykają się nawet w 10-14 stronach, w której między innymi bank przyznaje się, że stosuje w swoich umowach, stosował w swoich umowach kredytowych klauzule abuzywne. No ale oczywiście wychodzi z założenia, że to, że stosował, to jest inna rzecz, a ty, drogi kredytobiorcy, podpisując ugodę, masz zapomnieć o tym, że bank tego typu praktyki stosował. To wszystko. Taki dzisiaj króciutki, bardzo króciutki odcinek. Ja niedługo opublikuję kolejny, tym razem dotyczący zwrotu nadpłaty kredytu, zwrotu prowizji, która Tobie się należy w przypadku wcześniejszej spłaty kredytu. Śledź mój kanał. Myślę, że ten film opublikuję już w najbliższy poniedziałek. A tak poza tym życzę Tobie dobrego i spokojnego weekendu. Na razie, trzymaj się, cześć!